Zgadnijcie, kto wrócił. Zapierdzielać i oglądać mój filmik.
Bang. Bang.
Siemaneczko kochani, witajcie w drugim odcinku z Eurowizji w ciemno, to znów ja, Gnewwan, i dziś oczywiście kolejne trzy kraje zostaną wzięte, że tak powiem, do odsłuchu. Dziś zaczniemy sobie odcinek od zeszłorocznego, <laughs> o, już mi się aż język plącze, zeszłorocznego zwycięzcy Eurowizji, czyli Ukrainy. Później będziemy kontynuować z Belgią i zakończymy dzisiejszy odcinek na Irlandii. Jeżeli mamy tutaj jakichś eurowizyjnych fanów, którzy śledzą konkurs, że tak powiem, bardziej dogłębnie, to są oni świadomi, iż Ukraina, Belgia i Irlandia piosenkę już wybrały w sumie trochę wcześniej niż kraje z pierwszego odcinka. No ale cóż, ja te odcinki nagrywałem w ten sam dzień w sumie, więc stwierdziłem, że zrobię na odwrót niż wszyscy inni i wystawię po prostu te trzy kraje, które były w odcinku pierwszym, czyli właśnie Słowenię, Norwegię i Hiszpanię jako pierwsze, a jako drugie wystawię kraje, które u wszystkich są jako pierwsze. Żeby było ciekawiej, prawda? No dobrze, <laughs> koniec moich wstępów, jak oryginalne one by nie były lub nie. I cóż, przechodzimy, jak już mówiłem, do Ukrainy, która w tym roku jest współorganizatorem Eurowizji, no bo jak już mówiłem, wygrała w poprzednim roku, no ale zważywszy na wojnę, Eurowizji raczej zorganizować gdzie u nich nie ma. Dlatego Wielka Brytania i telewizja BBC, która zajęła na Eurowizji zeszłorocznej drugie miejsce, podjęła się organizacji, a Ukraina im w tym no, w miarę możliwości pomaga. Nawet jeśli na Ukrainie jest wojna, to nadawca tak czy siak zorganizował preselekcje publiczne, coś co mnie osobiście zaszokowało. Zorganizowane one zostały w Kijowie, w metrze w schronie i z relacji osób, które te preselekcje miały okazję śledzić, były one dość ciekawe i dość ciekawie zrealizowane pomimo okoliczności. I tak samo było ze zwycięzcą, też był on w miarę niespodziewany, ponieważ nie wygrała żadna z faworytek, czyli Krut ani Jerry Heil, tylko wygrała grupa Tvorchi, która zaśpiewa na Eurowizji w barwach Ukrainy piosenkę Heart of Steel. No cóż, ja nie mam nic więcej do dodania, więc po prostu Zacznijmy i przesłuchajmy sobie piosenkę Heart of Steel zespołu Tworki, który będzie reprezentował Ukrainę w wielkim finale Eurowizji 2023. Zapraszam! Dobra, moi kochani, z tego, co ja widzę, to Ukrainy chyba nie można wstawić na YouTube'a, bo mi filmik zbanują, więc ja je sobie po prostu przesłucham, zrobię tu cięcie i do Was za chwilę wrócę z opinią na jej temat. Więc do zobaczenia za chwilę. <laughs> No dobra, kochani, powróciłem do Was i przesłuchałem piosenki Ukrainy. I powiem tak, iż to nie jest materiał na zwycięstwo. Okej, może od tego zacznijmy. Piosenka Ukrainy ma ciekawą melodię wokalu, przede wszystkim w refrenach. I tu w sumie kończą się jakieś moje zachwyty nad nią, bo piosenka jest bardzo, może nie monotonna, ale taka jednostajna może? Niewiele się w niej po prostu dzieje. Zaczyna się bardzo spokojnie i tak naprawdę pierwsza zwrotka to jest tylko wokal i gra na pianinie. Później dopiero wchodzi jakaś perkusja, która później przez całą resztę utworu się ciągnie, w sumie tak naprawdę w jednym rytmie. I po prostu w piosence nic się nie dzieje. Nie ma żadnych zmian między zwrotkami ani refrenami i te przejścia nie są takie płynne, tylko takie... To wszystko po prostu wygląda jak jedna cała ciągłość, którą ktoś zrobił tak trochę na odwal, że tak to ujmę. I po prostu ja już nawet nie pamiętam, jak piosenka szła. Wiem tylko, że miała fajną melodię i że ta melodia podczas odsłuchu mi się podobała. A tak poza tym to nic z niej nie pamiętam. Co raczej jest złym, <laughs> co raczej źle o piosence świadczy, bynajmniej dla mnie. I cóż, ile ja bym mógł takiemu tworowi dać? Ukraino, Ukraino, dam ci punktów 3, bo były piosenki, które zapamiętywałem z powodów, z rzeczy negatywnych, a tu w sumie jest neutralnie, więc myślę, że punktów 3, żeby dać, będzie ok. No dobrze, moi drodzy, idziemy dalej do kolejnego kraju i będzie to tym razem Belgia. No cóż, to teraz idziemy dalej, jak już mówiłem, do Belgii, która w tym roku również wybrała przez preselekcje publiczne, tak samo jak Ukraina. I były to preselekcje Eurosong, które w tym kraju nie były organizowane od 7 lat, bo ostatnią reprezentantką wybraną przez selekcje publiczne była Laura Tesoro w 2016. Cóż, w tych preselekcjach były Był tylko finał organizowany. I ten finał wygrał też niespodziewanie obecny reprezentant <laughs> oczywiście, czyli Gustav, który będzie reprezentował Belgię z piosenką Because of You. Zdania o tej piosence są bardzo podzielone. Niektórzy ją lubią, inni mają do niej takie neutralne podejście dość, a inni wręcz jej bardzo nie lubią. Niektórzy nawet mówią, że nienawidzą. Dla mnie za mocne słowo, ale cóż, zobaczymy tak czy siak, w której grupie zwolenników czy przeciwników ja się znajdę po odsłuchu. Zapraszam Was na piosenkę belgijską śpiewaną przez Gustawa, która nosi tytuł Because of You. Dobra, zobaczymy, czy to ruszy.
And when the world got me going crazy, I'll carry on. And it's all because of you.
O, dobra. Żywsze od Ukrainy i słychać po nim, słychać, że ma energię na scenie. Fajna melodia, fajny bassline, o. Powtarzająca się, co na pewno zapadnie ludziom w pamięć. Potrzebowałem czegoś takiego po Ukrainie. Dobra, gościu przypomina mnie trochę, bo ja też się drżę, jak jestem na scenie. Więc byśmy się dogadali. Dobra, dobra, bridge jest spoko. Dobra. Tam był bridge, a to teraz jest refren, tak? Tak, to był refren, który tak naprawdę był słowem Because of You i melodyjką. Spoko. Trochę było to takie, no, przejście między bridge'em a refrenem takie średniawe. Może teraz się lepiej uda. Noga się gibie. O! To było bardzo ładne przejście. Bardzo wyraźne przede wszystkim, także słychać, gdzie jest refren. O, dobra, zwolnienie i zobaczymy, czy uda się mu klasyczny boom eurowizyjny, czy nie.
Dobra. Postarał się trochę.
Because of you, I keep on going, baby, baby, for a brighter day. And when the world got me going crazy, I carry on.
Dobra. Myślę, że tyle nam wystarczy. Dobra. Ja należę do osób, które tą piosenkę potraktują w miarę spoko, bo ja tą piosenkę w miarę po pierwszym przesłuchaniu polubiłem. Na pewno jest żywsza od Ukrainy, co zawsze jest plusem. No bo ja jednak bardziej gustuję w utworach szybszych, które według mnie również szybciej siadają ludziom i łatwiej się do nich przekonać. No nie zawsze, ale w tym przypadku tak jest, przynajmniej dla mnie. Uważam, że bardzo fajne jest prezentowania linia gitary i basu, którą słyszymy w kółko i w kółko w sumie w zwrotkach, również i w refrenach. Jest to na pewno element, który słuchacz utworu zapamięta i tą melodyjkę będzie sobie nucił. Na pewno nie można Gustawowi odmówić <laughs> energii na scenie. Jak już mówiłem, porównuję go do siebie, bo ja też jak jestem na scenie, to, że tak powiem, cały ja żyję, tak samo jak on. <laughs> Więc dla mnie zawsze takie coś jest pozytywne. Co więcej, to co wydawało mi się bridge'em, jednak było refrenem i przejście między zwrotkami a refrenami jest spoko. Klasyczne zwolnienie pod koniec utworu też było wykonane poprawnie. Troszeczkę zawiodła mnie końcówka, liczyłem na jakiś większy boom i key change, czyli zmianę tonacji pod koniec. Wyszło średniawo, ale generalnie moje odczucia co do piosenki są dobre. Uważam, że jest ona spoko. Cóż, przewidywanie, czy wyjdzie z finału z półfinału, czy nie, jest dość trudne, z racji, że znamy tylko trzy piosenki, ale mi się ona jak najbardziej podoba i myślę, że ode mnie piosenka na punktów 6 na spokojnie zasługuje, bo jest spoko. Myślę, że zapamiętałem coś z niej i myślę, że również trafi na moją playlistę. No to co? Idziemy do ostatniego kraju na dzisiejszy odcinek, którym będzie Irlandia. No a Irlandia Zaszokuję was. Również wybrała przez preselekcje publiczne. Wybrała przez preselekcję połączone z bardzo popularnym programem Late Late Show, który przyciąga bardzo wielu Irlandczyków do telewizorów, gdy jest emitowany. Co więcej by można powiedzieć, tutaj też o dziwo nie wygrała faworytka, czyli Connolly, która miejsce zajęła drugie. Tylko wygrała grupa rockowa z Dublina, która nazywa się Wild Youth, chyba tak się to czyta, i zaśpiewają oni piosenkę We Are One. Grupa już na swoim koncie miała parę hitów i ma sporo wydanych piosenek, które generalnie są dość pozytywnie odbierane w kraju i za granicą. I cóż, zobaczymy, czy We Are One również do takich piosenek się zalicza i czy w końcu da Irlandii upragniony awans do finału. A więc cóż, to tyle ode mnie i czas na przesłuchanie piosenki We Are One, którą wykonuje Wild Youth, czyli reprezentacja Irlandii. Zapraszam. Dobra, no to włączamy tą piosenkę.
Enter. We take our first breath, and then we exhale. Then we give it all we got until we fail. We get back up again.
Mało rockowe? Na razie.
We take a look around.
Wokal jest ok.
Oh, life can be a long road, but at least we're not alone. 'Cause we might be different, we might be unique. You might be a leader, I might be afraid, and we might be different.
Na razie to jest takie... Nie wiem. O, dobra, coś się zaczęło dziać. To jest refren. Przynajmniej wyróżnia się na tle zwrotki. To jest zawsze plus.
We rise like the sun. When we go down, we go down, we go down, we go down. We take our first step, and then we fall.
Taki pop. Spodziewałem się czegoś bardziej z pażurem i w sumie trochę jestem zawiedziony, bo to jest piosenka chwilowo bynajmniej dość nijaka. O! Ma charakterystyczny głos, jak zaczyna śpiewać bridge i refren przynajmniej. I znów refren.
Might be different, but under the falling sun, tonight we are.
Okej, refren polega na powtarzaniu frazy We are one. Okej. No dobra. Takie trochę oklepane. Dobra, niech coś się w tej piosence zadzieje. Proszę. Zróbcie coś ciekawego. Dobra, mi już nie chce się słuchać powtarzania frazy We are one, więc po prostu to wyłączam. I cóż, myślałem, że po Belgii będzie ok, no niestety i po Irlandii już nie jest ok. Co by tu powiedzieć? Ma miejsca wokalista w tej piosence, gdzie jego wokal jest charakterystyczny, głównie przed bridge'em, i fajny motyw chórków. Fajne chórki sobie ogarnął, to z takich plusów. A co więcej? Czy są jakieś plusy inne? Raczej nie. <laughs> Piosenka jest w miarę monotonna, niewiele się w niej dzieje, nie ma w niej jakichś szokujących zmian, jakichś odkrywczych dodatków. Nie wiem, nawet kurde, nie wiem, melodyjki pomiędzy refrenami nie ma jakiejś fajnej. A refreny składają się z powtarzanej frazy We are one, śpiewanej z chórem. I to jest w sumie jedyna charakterystyczna część utworu, bo reszty ja już tak naprawdę zapomniałem. Cóż, niczym nie wyróżniająca się popówka, wokalnie też nie jakoś wymagająca. Tak na szybko myślę, że Irlandia zginie w tłumie i cóż, do swoich lat, największych lat świetności tą piosenką na pewno nie wróci. Ode mnie może to być punktów 2. Tyle tam Irlandii. Czuję, że jestem dość srogi w dzisiejszym odcinku, ale kurde, te piosenki mnie, żadna mnie jakoś tak nie próbowała, żebym, nie wiem, poczuł przy niej hype i to jest w sumie smutne. No ale cóż, liczmy na to, że kolejny odcinek będzie lepszy. W nim na pewno znajdą się Czechy. Myślę również, iż znajdą się w nim Włochy. I stawiam, iż znajdzie się w nim pewnie też jeszcze jakiś kraj z tych, które wybierają teraz w sobotę, bo jak wiecie, jest super sobota i chyba 6 krajów wybiera, o ile źle nie policzyłem, więc sporo przed nami i odcinków, jeżeli możecie się spodziewać pod koniec.
nadchodzącego tygodnia z kolejnymi ocenami. Cóż, ja Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam piosenki chociaż się trochę spodobały. Oczywiście podzielcie się Waszymi przemyśleniami w komentarzach. Ja Wam dziękuję jeszcze raz za oglądanie i cóż, trzymajcie się.